Dlaczego przed zajściem w ciążę warto zbadać swoją krzepliwość krwi? A jeśli jesteś już w ciąży, to też warto ją zbadać. Krzepliwość krwi, jeśli cierpisz, masz tendencję do nadkrzepliwości, a uwaga, podczas ciąży nawet zdrowa osoba może mieć 10 razy większą tendencję do nadkrzepliwości, może powodować do poronień. Kiedy możesz przypuszczać, że możliwe, że masz nadkrzepliwość krwi? Kiedy na przykład ty albo ktoś z twojej rodziny cierpi na żylaki, nie wiem, miał zator płucny, udar niedokrwienny, czy też zawał serca, albo były poronienia w rodzinie, to wtedy można przypuszczać, że możesz mieć tendencję do nadkrzepliwości krwi. Dlaczego nadkrzepliwość krwi jest niebezpieczna w ciąży? Dlatego, że jeżeli masz do niej skłonność, to wówczas skrzep może po prostu dotrzeć do pępowiny, zablokować ją i przez to krew ze składnikami odżywczymi, ciałkami odpornościowymi czy tlenem nie będzie docierała w wystarczającej ilości do rozwijającego się dziecka. A to z kolei powoduje, że dziecko umiera z głodu lub niedotlenienia. I to jest bardzo częsta przyczyna poronień. Nie czekaj, aż ci lekarz pierwszego kontaktu da skierowanie na nadkrzepliwość, na badanie nadkrzepliwości krwi. Zrób sobie to sama. To kosztuje około 30 zł bodajże. Kiedyś robiłam sobie w Polsce. I to pomoże Ci po prostu wykryć tą tendencję. A jeżeli będziesz mieć tą tendencję, no to są drogi, dzięki którym możesz przeciwdziałać tej nadkrzepliwości. Tymi drogami jest na przykład branie niskodawkowej aspiryny, na przykład 70 mg. No i jeśli masz nadkrzepliwość, albo właśnie miałaś już takie problemy w rodzinie, czy sama, to prawdopodobnie będziesz mieć też enoksaparynę. Enoksaparyna są to zastrzyki, które się daje w brzuch, można je też dawać w uda czy w ramię. Tak w każdym razie pielęgniarki, z którymi się konsultowałam, mi mówiły. I to są środki, które rozrzedzają krew, dzięki czemu przeciwdziałają skrzepom. Jest tylko pewien skutek uboczny ich. Otóż dziecko dostaje więcej tej krwi, w związku z tym ma więcej składników odżywczych tlenu, może urosnąć większe. Dużo osób, z którymi rozmawiałam, zauważyły właśnie taką tendencję, no bo po prostu jest lepiej odżywione. Tak więc W ten sposób możesz zapobiegnąć poronieniu, które jest spowodowane między innymi przez nadkrzepliwość krwi. Mam nadzieję, że dobrze Ci to wyjaśniłam, że uczuliłam Cię właśnie na te szczególne badanie. Warto też podczas ciąży, jeżeli na przykład nie wykazało się przed ciążą, że masz nadkrzepliwość krwi, ale miałaś takie przypadki w rodzinie, warto też co jakiś czas robić takie sprawdzanie krzepliwości krwi w ciąży, na przykład choćby co 3 miesiące, żeby to kontrolować, bo nawet osoby pod wpływem stresu mogą też mieć zwiększoną tą krzepliwość krwi. Taką korelację zauważono. Tak więc życzę Ci zdrowej ciąży, a jeżeli chcesz wiedzieć więcej, jak się przygotować do ciąży, porodu i jak walczyć z problemami po porodzie, to zapraszam Cię na darmowy kurs związany właśnie z tą tematyką na astrosalus.pl/kursy-online. Tam znajdziesz mnóstwo różnego rodzaju informacji podanych w formie wideo, audio, blogów, prezentacji czy lekcji. Zapraszam. Marta Pyrchała-Zarzycka, żyj mądrze i zdrowo. Ona zabiła mnie jutro. To tytuł mojej najnowszej książki. W niej pokazuję moją historię i historię innych ludzi, którzy w wyniku niekompetencji lekarza bardzo zostali poszkodowani, a niektórzy nawet zmarli lub zostali niepełnosprawni, cierpią. W moim wypadku kobieta, która odbierała poród dziecka, po prostu prawie mnie zabiła. Żyję tylko cudem, dano mi 3 miesiące życia, a moje dziecko jest pierwszym autystycznym dzieckiem w rodzinie. Tak nie powinno być. Nikt nie powinien tego doświadczyć. Dlatego właśnie napisałam tą książkę, obnażając to, co się dzieje często na porodówkach, pokazując, jakie to ma konsekwencje, jak można z nimi walczyć i jakie można, a właściwie trzeba wprowadzić zmiany. Ona zabiła mnie jutro. Przeczytaj tę książkę. Wstrząśnie tobą, ale może dzięki temu będziesz mieć taką motywację, jaką i ja mam, aby wprowadzić pozytywne zmiany na porodówki do szpitali w zakresie opieki lekarskiej nad kobietami rodzącymi i ich dziećmi. Ona zabiła mnie jutro, bo godne i bezpieczne macierzyństwo jest najważniejsze. Marta Pyrchała-Zarzycka, zapraszam do wspólnej inicjatywy i do czytania mojej książki.